Kleszcz! Czy umrzesz od kleszcza? Co musisz wiedzieć o kleszczach, zanim wybierzesz się na majówkę? Nie tylko w lesie. Kleszcze znajdziesz w parkach miejskich, na działkach, a nawet w ogródkach przydomowych. Kleszcze lubią trawy, paprocie i wilgotne zarośla. Co ciekawe, kleszcz nie skacze ani nie spada z drzewa. Raczej czeka na ciebie w trawach lub w niskich krzakach. Kleszcz wyczuwa ruch, ciepło i zapach potu. Gdy tylko go mijasz, zaczepia się pazurkami i szuka miejsca do wkucia. Najczęściej są to okolice pach, kark, zgięcia kolan i pachwiny. Borelioza bakteryjna, co ciekawe, nie zawsze widać rumień, a boreliozą też nie zarazisz się od razu. Bakterie czekają w jelicie kleszcza i zwykle po dwudziestu czterech lub czterdziestu ośmiu godzinach dopiero może dojść do zakażenia. Kleszczowe zapalenie mózgu. Wirusowe może być groźne. Długi rękaw i najlepiej jasne kolory, tak żeby łatwo było dostrzec kleszcza. Przed spacerem warto jest zastosować repelenty z D E E T lub z ikarydyną. A po spacerze dokładny przegląd ciała, szczególnie u dzieci, za uszami, na szyi i na głowie. A jeśli często jeździsz lub mieszkasz w rejonach endemicznych, czyli Mazury lub Podkarpacie, to warto jest rozważyć szczepionkę na kleszczowe zapalenie mózgu, która jest dostępna w Polsce.